Kto jest większym aktywistą klimatycznym? Ursula von der Leyen, Bill Gates czy ty, jeżdżąc Passatem jeden dziewięć Turbo Diesel? Statystyczny Amerykanin emituje rocznie piętnaście ton C O dwa, Polak osiem ton. A według danych organizacji Transport and Environment prywatny odrzutowiec emituje średnio około trzy i pół tony na tysiąc kilometrów. Sprawdźmy więc, kto jest eko. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen w ciągu dwóch lat odbyła prawie sześćdziesiąt lotów prywatnym odrzutowcem. A na co dzień zajmuje się przerzucaniem kosztów jej chorych ekopomysłów. Na kogo? Na was. Bill Gates, autor książki Jak ocalić świat od katastrofy klimatycznej, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku leciał prywatnym odrzutowcem trzysta dziewięćdziesiąt trzy razy, emitując prawie trzy tysiące pięćdziesiąt dziewięć ton C O dwa. John Kerry, wysłannik administracji Bidena do spraw klimatu, walczy o uczynienie świata bardziej ekologicznym. Nie walczy tylko z prywatnym odrzutowcem. Lata i opowiada swoje bajki o klimacie, a jego samolot wyemitował trzysta dwadzieścia pięć ton dwutlenku węgla, odkąd Biden wszedł do Białego Domu. A tak wygląda redukcja emisji C O dwa u Charlesa Michela, przewodniczącego Rady Europejskiej. Zobaczcie. A na konferencję klimatyczną w ubiegłym roku przyleciało czterysta prywatnych odrzutowców, w tym sto czterdzieści. A ile to C O dwa? Tyle, ile czterdzieści tysięcy aut wyemitowałoby, robiąc dziesięć tysięcy kilometrów przebiegu w rok. Oni sobie emitują rekordy C O dwa, a wy emitując tysiąc razy mniej niż oni, macie emitować jeszcze mniej i płacić coraz więcej za energię, podnosić koszty życia w imię zielonej ideologii. Pamiętajcie, że oni mogą robić to tak długo, jak wy w tą ideologię wierzycie.